Poszła!
Dlaczego jesteś w Ruczaju?
To w Białej nie ma innych drużyn?
Jaki jest twój ulubiony pląs?
Misia para?
Misia para, misia para!
Moim ulubionym pląsem jest misia para.
Czy znasz imiona wszystkich swoich harcerek?
Oczywiście.
A możesz je wymienić?
Owszem. Kasia, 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 Ania, Ania, Marzena, Beata, Emilka, no to wszystkie.
Dziękuję. Przyboczna Emilko, powiedz mi, jakie są twoje harcerki?
Moje harcerki? Moje harcerki są bardzo zorganizowane, są zawsze punktualnie na zbiórkach, robią wszystkie zadania międzyzbiórkowe. Są po prostu świetne, naprawdę.
Halo?
No i gdzie ty jesteś? Pół godziny temu już miałaś być.
Ja jestem bardzo zajęta, bardzo zajęta jestem. Muszę pomóc babci nakarmić kota i mam chorą ciocię. No naprawdę.
Jak to, nie będziecie znowu?
Ewo, powiedz nam coś o umundurowaniu harcerek.
Nasze harcerki są wyśmienicie umundurowane, a za najlepszy element umundurowania uważam berety. Jest to wiele technik i wypracowanie ich uważam za największe osiągnięcie mojej pracy jako drużynowej. Uwaga, modelki, baczność! W obiektyw patrz! Pierwszy model to na harcerki z Hrubieszowa. Kolejną techniką jest technika na biskupa. Interesujące, nieprawdaż? Tutaj mamy sposób na kucharkę. Następnie mamy przedstawicielkę nurtu hełmofonów. Tu jest mój ulubiony sposób, czyli na dzielną francuską łączniczkę. Kolejny sposób to z daszkiem na słoneczne dni. I ostatni, oszczędzaj światło.
Dziękuję bardzo. Dlaczego wybrałaś Edytę na swoją następczynię?
Wybór był niesamowicie trudny, ale ostatecznie zdecydował los. Rzuciłam monetą. Orzeł Edyta, reszka Edyta. Zgadnij, co wypadło.
Co wypadło?
Edyta.
One po prostu były wszędzie, z każdej strony.
O, tutaj mamy jakąś inną relację, uwaga, uwaga. Może coś bardziej kontrowersyjnego.
One były wszędzie. Trzy z jednej, trzy z drugiej, cztery z czwartej, w rzece, na płocie, wszędzie.
Jeszcze A więc otoczyły was.
Dokładnie.
I co zrobiliście?
Przeczesaliśmy każdy skrawek lasu.
Met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn naam belt.